Dzisiaj przetestujemy sobie nowe urządzenie. Mamy taką oto nawigację samochodową Carpuride, model dziewięćset trzy, CarPlay, Android Auto, kamera cofania. Zobaczymy, jak to będzie prezentować się w naszym Audi T T. Jestem bardzo ciekawy, dlatego nie przedłużam, tylko otwieram pudełko i sprawdzimy, co jest w środku. Ekran główny, tak to wygląda, jest podłużny, taką właśnie chciałem, żeby za bardzo nie zakrywała nam szyby. A jak to będzie wyglądać u nas, to zobaczymy. Z tyłu kamerka, czyli jest tutaj funkcja wideorejestratora. Może być wysunięta albo schowana. I oprócz tego panelu mamy jeszcze akcesoria. Uchwyt na szybę. I tutaj mamy drugi uchwyt. I to jest uchwyt na deskę rozdzielczą, więc można zamontować na dwa sposoby. Taka gruba naklejka. Coś takiego. To też chyba jest naklejka na szybę, jak się nie mylę. Kamerka cofania jest zakablowaniem. Całe pięć metrów przewodu. Tutaj mamy naklejkę do kamery. Mini jack dwa razy. Przewód zasilający na U S B typu C i do zapalniczki. I tutaj mamy U S B typu A. I na koniec instrukcja. Taka mała, obrazkowa. Na pewno się przyda. Mamy tutaj dwa mocowania. Może przetestujmy sobie obydwa. Zobaczymy, jak one tutaj będą wyglądać. Jeden z nich montuje się na desce rozdzielczej. Będziemy tutaj musieli go przykleić. W zestawie jest naklejka. I tą naklejkę naklejamy na deskę rozdzielczą, a później tą gumę tutaj. Drugi sposób za pomocą takiego pałąka do szyby. Więc macie tutaj sporo możliwości. Ten pałąk jest regulowany, czyli ekran może być wyżej, niżej. Może być to w ten sposób, może być tutaj wyżej. To też jest regulowane. Więc tutaj na pewno znajdziecie odpowiednią pozycję. To jest jeszcze wydłużane, więc w kilku płaszczyznach możecie sobie podregulować. Mamy dosyć niedużą szybę, bo to jest Audi T T, więc nie chciałbym tutaj mieć nic takiego na szybie, bo zepsuje mi to widoczność. Ten uchwyt również jest regulowany. Można zmienić sobie kąty na boki, do przodu, do tyłu i zamontować na przykład tutaj.
My sobie to przemocujemy wszystko, ale najpierw może podłączę to urządzenie i sprawdzimy, jakie ma funkcje. Podłączenie banalnie proste. Jeden przewód do zapalniczki, z drugiej strony U S B typu C. I tutaj mamy gniazda. Zobaczcie, U S B typu C, wejście kamery, karta pamięci, w zestawie jest sześćdziesiąt cztery gigabajty i tutaj mamy jeszcze mini jack do podłączenia na przykład z radiem, ale do tego przejdziemy za chwilę. Ten przewód tutaj musi być jakoś niewidoczny, ukryty. I do zapalniczki. Ono się włącza automatycznie.
Takie same logo jak w naszej nawigacji motocyklowej. W mojej.
Tak, no bo to jest ta sama firma. Bardzo szybko się uruchomiło.
Mhm.
Tak wygląda menu.
Ale ładnie, ja!
Bardzo ładne. Bardzo ładny wyświetlacz. Zobaczmy, jakie mamy tutaj funkcje. Ekran bar- bardzo przejrzysty, prosty w obsłudze. E, mamy tutaj system ikonek, CarPlay, Android Auto. My będziemy używać CarPlaya, za chwilę sobie podłączymy. Są ustawienia. Tutaj mamy domek, czyli ekran główny. Tutaj mamy poziom jasności automatyczny. Można sobie też przyciemnić, rozjaśnić. Tutaj mamy poziom głośności i tutaj mamy kamerę. Trochę nam szyba zaparowała. Zobaczcie, tutaj z tyłu jest kamerka, która odpowiada za nagrywanie z drogi, czyli taki wideorejestrator.
Tutaj jeszcze ma folię, dlatego to też jest.
Mamy folię, później sobie ją zdejmiemy, bo i tak mamy zaparowaną szybę, więc i tak dużo tutaj widać nie będzie.
Wytestujemy, jak pojedziemy w trasę.
Tak, tak to będzie mniej więcej wyglądać. Ją można sobie zawsze schować, ale jest jeszcze druga kamera. W zestawie, już Wam pokazuję, mamy również kamerę tylną. Bardzo długi kabel. Kamerka wygląda tak. Tutaj ma taki uchwyt montażowy. Można przykręcić lub przykleić. I z drugiej strony jest mikro jack. W to tutaj miejsce też tylko jedno pasujące. Dobra, podłączyłem. I co tutaj się dzieje? Zobaczmy. Może ja sobie tę kamerkę tak skieruję tutaj do nas. Czyli w tym momencie mamy dwie kamery podłączone. Kliknijmy sobie kamerę.
No, jesteśmy. <laughs> Elegancko.
Wszystko widać.
O, i cztery K pisze. Patrz.
Więc wszystko tutaj będzie przetestowane i ją będziemy musieli sobie gdzieś tam z tyłu.
Koniecznie, bo mi ułatwi parkowanie.
Bo to służy również jako, oprócz wideorejestratora, bo też nagrywa, jako kamera cofania. Wystarczy, że podjeżdżamy do przeszkody, klikamy sobie tu i mamy dwie kamery.
Mhm.
I domek. Sami widzicie, jakie podłączenie jest banalnie proste, no i obsługa tego jest jaka prosta.
I szybka. Bardzo płynnie i szybko działa.
Zobaczmy jeszcze, co jest w ustawieniach w takim razie.
Tutaj mamy system General Camera. General, czyli te główne ustawienia. Tutaj mamy wygaszacz ekranu. Można sobie ustawić, co tutaj jest. Chyba lewa kierownica lub prawa, po której stronie. Split. A, czyli możemy mieć kilka funkcji lub jedną funkcję włączoną. Poziom jasności ekranu. Asystent Touch. Clear Connections. Można tutaj anulować, wszystko wyczyścić. Ustawienia kamery. Format kamery. Jaki tutaj możemy mieć? Zobaczcie, siedemset dwadzieścia p, tysiąc osiemdziesiąt. Rozdzielczość nagrywania. Mamy cztery K. Zobaczcie, to jest mega. Oczywiście to będzie więcej pamięci nam tutaj pobierało. Możecie sobie przetestować. My też przetestujemy, na ile wystarczy nam sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci, bo to się nagrywa w pętli. Jeżeli karta się zapełni, no to od nowa jest to nadpisywane. Jest tutaj kilka takich różnych ustawień. Można się tym pobawić. Mamy mikrofon włączony.
Niestety, niestety nie ma języka polskiego. Jest tylko angielski.
No, ma, no mamy tutaj ustawienie kamery. Takie odbicie lustrzane, góra, dół, więc to wszystko sobie można to poukładać. Zarówno przednią, jak i tylną kamerę. Czyli raz ustawicie, ale w systemie jeszcze to można zmienić. No i tutaj mamy kamera cofania.
To to jest parkowania?
Kamera cofania.
Wow, ale czad!
No i jeszcze system. Zobaczmy język. No polskiego tutaj nie ma. Niestety musi zostać angielski. Tip sound. Włączmy sobie. A i teraz takie pyknięcie słychać. Data i godzina. Tutaj mamy, o, zobaczcie, pięćdziesiąt pięć gigabajtów pamięci dostępnej. Format, można wszystko skasować, zrobić ustawienia fabryczne, wersja oprogramowania. Może kogoś zainteresuje. Tak wygląda. No i właściwie to tyle. Tutaj już nic więcej nie ma, żadnych innych kafelków. Wszystko już omówiliśmy. Tutaj mamy symbol kamery, że jest podłączona. Status karty, karta jest włożona. Wi-Fi, którego nie ma, i Bluetooth. Udało mi się zamontować nawigację. Zobaczcie, jak to zrobiłem. Wiadomo, w każdym aucie jest inaczej. Inaczej wygląda deska rozdzielcza, szyba. No i tutaj postanowiłem użyć tego uchwytu do szyby. Tak, z tyłu to fajnie wygląda. I nakleiłem to na deskę rozdzielczą. Tak z tyłu. I ten panel jest tak delikatnie wysunięty do tyłu. Ale dzięki temu, że ma taki płaski kształt, nie jest wysoki, no to praktycznie nie zasłania mi widoku przed sobą.
O, tutaj to dokładnie widać. Widzicie, tutaj jest maska, tutaj jest ekran, więc w ogóle nie zasłania szyby.
I przy okazji nie zasłaniamy tych tutaj nawiewów, one bardzo ładnie wyglądają. I ta nawigacja jest tutaj tak jakby na tym spadzie położona deski rozdzielczej.
Tutaj widać tą piękną deskę rozdzielczą, a mimo to tam dalej jest ten ekran.
Mhm.
Moim zdaniem wygląda to rewelacyjnie w tym samochodzie. Oczywiście jest to modyfikacja odwracalna. Jeżeli nie potrzebujemy nawigacji, no to nie musimy jej używać. To jest właśnie plus tego urządzenia, że nie zawsze to będziemy używać. Jadąc gdzieś w trasę, kiedy potrzebujemy mieć nawigację, no to sobie taki panel tutaj przypinamy, przyklejamy. Ja nawet sobie ten przewód, który tam jest, przeprowadziłem po podszybiu i idzie sobie pod schowkiem i mamy go tutaj na wierzchu, więc tego przewodu tutaj nawet nie widać. Także w każdej chwili mogę ten panel zdjąć. On się tutaj bardzo dobrze trzyma. Testujemy go od pewnego czasu i naprawdę jesteśmy z niego mega zadowoleni. A wygląda to no rewelacja. Nie lubię mieć telefonów przypiętych gdzieś do nawiewów. To jest taka lipa. Nie dość, że się bateria w telefonie wyczerpuje, to jeszcze tutaj mi tu coś zwisa, a taki panel odrębny, gdzie nawigacja jest o wiele większa, mapa jest o wiele większa, no to prezentuje się zupełnie inaczej. Tutaj mamy CarPlay. Zobaczcie, klika, wchodzę w CarPlay, mam tu aplikację z mojego iPhone'a, Google Maps. No i tak wygląda mapa.
Ja bym w ogóle go nie ściągała. Ja bym jeździła z nim cały czas tak przypiętym, dlatego że on w ogóle nie przeszkadza, nie zasłania tutaj drogi, jest ustawiony w idealnym miejscu. I jak to wygląda? Myśleliśmy, że jak na taki stary samochód wprowadzenie takich tabletów do wnętrza to będzie, tak jak mówiłeś, lipa, ale tu się okazuje, że to w ogóle nie przeszkadza i bardzo ładnie wygląda.
No jest bardzo użyteczne. Wiadomo, jak tutaj jest z tymi radiami jeden D I N. Tutaj raczej żadnego wysuwanego ani z dużym ekranem nie da się tutaj zamontować. Można wymienić cały panel i takie dwa D I N tutaj wprowadzić, ale tego nie chciałem, bo bardzo mi się podoba ta aluminiowa wstawka pod radiem i tak chciałbym, żeby to było zachowane.
Co do samej nawigacji, to działa ona bardzo płynnie. Płynnie łączy się właśnie z CarPlayem. Tutaj jest, tak jak wspominaliśmy, światło. Możemy sobie ściemniać ten ekran bądź też podjaśniać.
Tutaj mamy auto w tym momencie, więc teraz to będzie działać.
Mhm.
O, zobaczcie.
Mhm.
Także w nocy to przeszkadzać nie będzie.
Tak, nie będzie raziło na pewno w oczy.
Zresztą jeżeli nie chcecie, no to to możemy sobie wyłączyć. Jest tutaj przycisk, więc sobie wyłączamy panel i włączamy jednym przyciskiem.
O. Też możemy ustawić wygaszacz ekranu, jest też taka ta funkcja. Nawigacja działa bez problemu, sprawnie, wszystko odczytuje. Naprawdę bardzo się fajnie przy niej jeździ.
To urządzenie dla nas przede wszystkim będzie potrzebne do nawigacji. Często jeździmy i potrzebujemy nawigacji, więc to jest idealne rozwiązanie.
Ale też będziemy mogli połączyć się z telefonem, z YouTube'em, puścić muzykę czy coś innego, więc też ta funkcja będzie u nas działać.
No i tutaj fajna sprawa, że można podłączyć za pomocą przewodu, który został dołączony do zestawu z radiem fabrycznym, dzięki czemu muzyka z CarPlaya, z telefonu, czy nawet z tego urządzenia będzie nam grała w głośnikach.
Włączyłam tutaj kamerkę. O, tutaj możemy sobie z tyłu tą kamerę wysunąć bardziej.
No i mamy pełną widoczność nad maską, aż tam po, po niebo.
No, widać wszystko na drodze,
No cztery K, no to to już jest ten całkiem niezły obraz. Tak samo kamerka do tyłu. Jeszcze jej nie podłączyłem, będę ją podłączał oczywiście, ale tak, w innym odcinku przeciągniemy sobie przewód do tyłu i będziemy mieć tutaj dwie kamery.
ale to w następnym odcinku.
Te kamery rejestrują nam obraz, ale działają również jako kamery parkowania. No i co? Nawigacja spełniła swoje zadanie. Trzyma się tutaj bardzo dobrze, to się w ogóle nie przesuwa, także bardzo fajnie to zamontowałem. Naprawdę fajne urządzenie. A ja je kupiłem ze względu na to, że w motocyklu też taką posiadamy. Kto nie widział jeszcze odcinka z nawigacji motocyklowej tutaj w Zontesie, to właśnie pokażę. Tutaj mamy taką troszeczkę inną, inny format. To jest już wodoodporna nawigacja, typowo motocyklowa i również ma bardzo podobne funkcje, te same menu, CarPlay i tak dalej.
I jeszcze mamy do właśnie tej nawigacji czujniki pomiaru ciśnienia w oponach.
Właśnie czujniki T P M S zakupiliśmy dodatkowo i będziemy montować, więc na pewno znajdzie się taki odcinek na kanale. I w związku z tym, że ta nawigacja tutaj w motocyklach przez cały sezon nam się sprawdziła, no to padła decyzja, że kupujemy tej samej firmy do Audi. Napiszcie, jak Wam się podoba w takim samochodzie z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku taki tablet. Link do produktu standardowo znajdziecie w opisie, także jeżeli ktoś by sobie chciał sprawić taką nawigację, no to jak najbardziej. Zresztą tam jest wiele modeli, różne kształty, więc dopasujecie na pewno do swojego samochodu. No i powtarzam, to jest nawigacja uniwersalna, także zawsze możemy to sobie zamontować w innym samochodzie. Jeszcze pokażę w pudełku, co tutaj mi zostało.
Tylna kamera, którą już widzieliście.
Będziemy montować.
Będziemy montować z tyłu. Jeszcze się muszę zastanowić jak, ale będziemy musieli przewód też tutaj doprowadzić do tyłu. Oprócz tego mamy również kabel. Już Wam pokazuję. Dwa razy mini jack. Podpinamy sobie go do nawigacji po lewej stronie. No i tak, przewód mamy tutaj podłączony do instalacji radia. No i dzięki niemu możemy puścić muzykę sobie z CarPlaya na głośniki. Także może to nam służyć jako normalne radio samochodowe. Na pewno nie jest to ostatni odcinek z tym sprzętem. Będziemy montować kamerę. Ja sobie jeszcze posprawdzam wszystkie funkcje, więc zrobimy aktualizację. A tymczasem żegnam się z Wami i do następnego odcinka. Cześć!